No cześć, dzień dobry. YouTube się jeszcze ładuje, więc nie wiem, czy jesteśmy na żywo. Dajcie mi chwilę na sprawdzenie tego. Statystyki YouTube'a jeszcze tutaj wchodzą. Tymczasem witam Was tym świątecznym kubkiem, bo święta już niebawem. Hehehe. Dzisiaj porozmawiamy sobie o obiektywie 35 mm. Jak zwykle spontaniczny live w natłoku całej pracy i wszystkiego, co się dzieje dookoła. Mam nadzieję, że mnie słychać. Według OBS-a słychać mnie. Według aplikacji YouTube też mnie słychać, ale jak pokazuje historia, to nie pierwszy raz, kiedy YouTube pokazuje, OBS pokazuje, a tak naprawdę nic nie widać i nic nie słychać. Więc jeżeli coś widać, słychać, dajcie mi poproszę znać. Jeżeli nie, no to trudno, nagrywa mi się okaże później. Dzisiaj wracałem sobie ze spaceru i zrobiłem zdjęcia, które za chwilę Wam pokażę. Właściwie jest to kilka niezretuszowanych zdjęć. Zobaczycie w ogóle, jak to wygląda w moim profilu. Zawsze kiedy wychodzę z aparatem na miasto i biorę go praktycznie codziennie, mam ustawiony jakiś profil albo 2-3 profile ulubione, w których pracuję. Czyli JPEG, który tworzy się obok RAWa, od razu ma przypisany jakiś profil, który mi się podoba i który mogę od razu wrzucić gdzieś do edycji. Bądź importować go od razu na telefon, gdzie ostatnio w Lightroomie, ale wcześniej w Snapseedzie obrabiałem go na szybko i puszczałem gdzieś tam do mediów. Czy to jako podgląd, czy już jako gotowe zdjęcie. Co prawda wolę pracować na RAWie w Photoshopie, ale nie zawsze mam na to czas. No i umówmy się. Pracę na Instagramie czy pracę w mediach takie dostosowane do 2048 pikseli na dłuższej krawędzi są to przeważnie prace, w których takich detali, które ja dopracowuję w domu, nie zobaczycie. Za to zobaczycie je w druku i do tego już warto poprawić. No. 35, na której pracuję, to obecnie... Czekajcie, czy ja tu widzę coś tam? Coś, widzę jakąś transmisję, coś... Nie, jest ok. <laughs> W tej chwili mam ich kilka, a tą, którą biorę codziennie, to jest, czekajcie, niech się wyostrzy, Samyang 35 1.4, wersja pierwsza. Ważne jest to dlatego, że teraz wyszła wersja druga i podobno ona jest szybsza. O ile istotne to jest teraz, no do nowych aparatów, czy jest to wersja pierwsza czy druga, one są dosyć szybkie. Pracuję na teraz Sony A7 II. Przy Sony A7 II każdy nowszy obiektyw działa dużo wolniej, ponieważ on po prostu jest starszy i ma wolniejszy procesor. I tutaj są też problemy z ostrzeniem. Przy wersji drugiej pewnie byłyby mniejsze. No, to tak tylko warto wspomnieć. Ale przejdźmy sobie tutaj do ważniejszych informacji. Dlaczego warto nosić obiektyw 35 mm? I od razu zaznaczam, nie chodzi mi tutaj o to, że nie warto mieć 16 mm, 24 mm, Każdego zwolennika szerokiego kąta uprzedzam, jest ok, jeżeli macie inny szeroki kąt. Chciałem bardziej skierować to wideo do osób, które albo rozpoczynają swoją przygodę z fotografią, albo są zapaleńcami teleobiektywów. Więc różnica jest następująca. Przy teleobiektywach zbliżamy się do postaci, mamy mniejszą głębię ostrości, wycinamy tak jakby kawałek tego, co sami widzimy. Jak dobrze wiecie bądź nie, najbliższe naszemu polu widzenia jest 50 mm. Czyli jest to mniej więcej taka szerokość, jaką my widzimy. Jeżeli coś zbliżamy, to wycinamy tą przestrzeń, jeżeli używamy obiektywu szerokokątnego, to tą przestrzeń rozszerzamy. Co jest szczególnie przydatne na przykład w ciasnych pomieszczeniach, kiedy jesteśmy w małym pokoiku i chcemy zobaczyć większą skalę tego pokoju, co wiecie już ze smartfonów, szerokokątny obiektyw pokaże nam więcej. Teleobiektywów typu 85 mm, czy 105, czy 135 mm nie stosuję się w ciasnych pomieszczeniach, po prostu no, zobaczycie tam tylko mały wycinek oka, więc to się mija. Sorry, że tak drapię, ale kurka wody na swędzi. <laughs> Założyłem wełniany sweter dzisiaj. Także oprócz tego wykorzystania, że widzimy dużo więcej, pomyślmy, jak możemy go wykorzystać kreatywnie w portrecie oraz ogólnie kreatywnie w ciągu dnia. Znaczy, jedną z największych zalet jest to, że możemy wejść w akcję i możemy w interakcję z tym, co fotografujemy i możemy pokazać świat przedstawiony tak jakby z naszej perspektywy, gdzie my jesteśmy jeszcze w kadrze. Na przykład wysunąć nogę i pokazać swój but w obiektywie. Możemy również pokazać kawałek ręki, wyciągnąć liść. Wszystko to, co widzimy ostatnio w mediach, jakby udowadnia, że szeroki kąt jest bardzo, bardzo przydatny. Jednak, jakie są minusy? Na pewno bardzo zniekształca kadr. Im bliżej krawędzi kadru, tym bardziej jest zniekształcony. Jeżeli mamy jakąś odległość od obiektu. Im bliżej obiektu, tym bardziej ten obiekt będzie rozciągnięty. Czyli jeżeli nos będzie w centrum kadru i go przysuniemy, co my tutaj teraz mamy? Mam tutaj teraz około 30-40 mm, czyli ja sobie tutaj podejdę, nie wiem na ile się widzę, to ten nos zacznie się wyciągać, tak? Bo on się zacznie zniekształcać. Jednak ten efekt można wykorzystać na swoją korzyść, można przedstawić jakby tą postać bliżej, w bardziej charakterystyczny sposób. Same zniekształcenia, wyobraźcie sobie zdjęcie z koncertów, na pewno widzieliście takie zdjęcie na koncercie. Czyli wyciągnięta noga ze sceny, która jest taka wielka, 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 rozciągnięta i mała głowa z gitarą również rozciągniętą, gdzie ktoś sobie tam gra, czy jakiegoś rapera, gdzie mikrofon jest wielki, bo jest wyciągnięty przed obiektyw i tak fajnie, fajnie rozciągnięty i powiększony.
Zrobię małą przerwę, zobaczę tylko, czy jesteśmy publicznie. Tak. Jesteśmy publicznie. Zamkniemy widget. Według YouTube'a nadal wszystko działa. Pamiętajcie, że możecie wspierać Fotoprzygodę na Patronite, patronite.pl/fotoprzygoda i dzięki nawet każdemu 5-złotowemu wsparciu mogę działać dalej, mogę nagrywać nowe filmy i mogę przekazać Wam więcej ciekawostek, czy z domu, czy z podróży. Dobra, wracamy do naszych 35. Udostępnię teraz ekran. Dzisiaj fotografowałem pana, który siedział sobie na ławce. Z jakiegoś powodu się wygrzewał, może dlatego, że było ciepło. To, co chciałem wyciągnąć z tego zdjęcia, to oczywiście charakter, tak jak przy zdjęciach Piotrka, które być może widzieliście u mnie ostatnio na Instagramie. Tutaj niestety w momencie importu do Lightrooma, co Wam zaraz pokażę, dzieje się coś takiego, że ustawiam w opcjach, aby... Pokażę Wam od razu gdzie, jeżeli korzystacie z Lightrooma, może to być pomocne. Jak się tylko kiedyś, wiecie, załaduje, nie? Więc ustawiając w Lightroomie możemy wybrać, jakie ustawienia, czy predefiniowane aparatu, czy predefiniowane ustawione u nas chcemy wykorzystywać. Gdzie to jest? Jest. Ustawiamy sobie w RAW Defaultsach na Global Camera Settings. I no możemy też ustawić konkretny aparat, który będzie jakby wymuszał te ustawienia. I u mnie są to Camera Settings, więc jeżeli miałem ustawiony profil czarno-biały, on wykorzystuje czarno-biały. Tutaj on wygląda mniej kontrastowo niż rzeczywiście wygląda u mnie w aparacie. Dlatego wykorzystam jeden z moich presetów. Ostatnio stworzyłem 10 presetów, z których najczęściej korzystam. Nie sprzedaję ich póki co. Na razie. Wygląda to tak, że te presety są tylko dla moich patronów i one są tam całkowicie za free. No i weźmy sobie dynamiczne czernie bardziej modry, tu jest już bliżej tego, co zrobiłem. Oczywiście są to pierwsze zdjęcia. Mam 2, 3, które chcę wybrać, ale na początek, dlaczego w ogóle chciałem opowiedzieć o tej 35, to to, jak podszedłem do tych portretów i co jest tutaj trudnością, a co jest zaletą. Więc wybierzmy sobie jedno z bliższych.
Więc tak, wybierzmy sobie ten nasłoneczniony, piękny portret. Wybierzmy preset dynamiczne czernie by modry. Możemy jeszcze trochę wybrać na przykład analogowe, wtedy te czernie wyskoczą tutaj. No i teraz ten pan, który wygląda, jakby patrzył na mnie, bo te oczy oczywiście giną w momencie, kiedy fotografujemy w ostrym słońcu. On był, już wam pokazuję w jakiej odległości. Czyli mamy sobie tutaj tego pana, który sobie siedzi. Hop, hop. Powiedzmy, że siedzi. Dobra. <laughs> Ctrl ZZ. O. Teraz lepiej. Tu jest ławka. O, pan sobie na czymś siedzi. Proszę. I ponieważ miałem obiektyw 35 mm, to byłem tak blisko niego. To jest mój aparat. Co znaczy, że wszedłem w jego personalną przestrzeń. I istotne jest tutaj, że jeżeli wchodzimy w czyjąś personalną przestrzeń, to ta osoba powinna nas do niej wpuścić, powinna chcieć, żeby ktoś się w niej znalazł. I gdybyśmy robili to teleobiektywem, tak jak często robi się street photo, czy zabrali 70-200, ta osoba nawet nie wiedziałaby, że jest fotografowana. Ale to, co zyskujemy, kiedy ta osoba wie, że jest fotografowana, to to, że wchodzimy z nią w interakcję. Ona może dać nam o wiele lepsze emocje. Możemy ją o coś zapytać, możemy ją sfotografować podczas rozmowy. Może się specyficznie uśmiechnąć, może powiedzieć nam coś, co nas rozbawi i co w tej interakcji pozwoli na stworzenie lepszego portretu, lepszej wizji albo oddanie waszej wizji w lepszy sposób. Minusem jest to, że jeżeli osoba, nie mówię tutaj, że ten pan tak miał, ale jeżeli fotografujecie na przykład kogoś bezdomnego albo jesteście w akcji, gdzie pada deszcz albo są kałuże, to wejdziecie i w zapachy, i w tą wilgoć. Więc jesteście w trakcie, znaczy w tej przestrzeni jesteście bardzo zaangażowani na wszystkie bodźce, <laughs> które są dookoła. Więc jak śmierdzi, to będzie śmierdziało. Jeżeli fotografujecie śmietnik z kilometra, to nie poczujecie jego zapachu. Chyba logiczne, nie? Fotografując również 35, która jest naprawdę przemega. Czekajcie, czy to jest to? To. Musimy pamiętać o pewnych zależnościach. To znaczy, obiektywy szerokokątne mają większą przestrzeń ostrości, co pokażę tutaj na tym symulatorze. Polecam korzystać przy planowaniu sesji. DOF jest bardzo fajny, bardzo ciekawy. Wpisujemy tutaj ogniskową, którą mamy. Wpisujemy F, czyli otwarcie przysłony z naszego obiektywu.
I jak daleko jest nasza przestrzeń. Na tym dolnym pasku widzicie, jaki mamy zakres pola ostrości, czyli wszystko, co będzie od tej niebieskiej do czerwonej linii, będzie w ostrości. Jeżeli wybierzemy sobie no 1.4, weźmy 1.8, więcej osób posiada 1.8 czy obiektywy 2.8 niż 1.4. Więc jeżeli ta pani sobie tam jest, to ona będzie taka malutka, malutka, a jesteśmy zaledwie 10 metrów od niej, więc przybliżmy trochę tutaj naszą panią i zobaczcie, że ona nadal prawie cała jest w ostrości na odległości, ile to jest? 3 metry? No troszkę powyżej 3 metrów. Więc jeżeli robimy portret, o gdzieś tutaj, to zobaczcie teraz na dole, moje zdjęcie zasłania, więc już przesuwam. Czekajcie, zrobimy sobie... O, tak powinno być ok. Teraz widzicie tutaj po lewej stronie, jak blisko jest postać fotografowana do portretu. To jest po prostu masakra. To znaczy, że musicie ten obiektyw włożyć praktycznie w jej twarz. <laughs> Jakby to nie brzmiało. Ale jest to bardzo ciężkie i dlatego tutaj chciałem dać wam kilka tipów, jak to zrobić w efektywny sposób, żeby ktoś nam nie sfrikował, tak? Bo jednak pamiętajcie, że to my możemy śmierdzieć. <laughs> Ja to żartuję, ale w sensie no nawet mocne perfumy mogą drugiej osobie przeszkadzać. Może jej przeszkadzać to, że ludzie patrzą dookoła, a my dosłownie wkładamy jej obiektyw czy jemu w oko. Jeżeli weźmiemy sobie obiektyw 50 mm, to tu już tą postać możemy odsunąć dla takiego samego efektu. I stąd 85 daje taką przestrzeń, dlatego tak wielu fotografów lubi, bo tutaj ten portrecik możemy naprawdę sobie odsunąć. No i oczywiście mamy tu duże rozmycie. Im bliżej jesteśmy obiektywu, tym większe mamy rozmycie, więc dla 35 to lekkie rozmycie to jest praktycznie nic w porównaniu do 50. Tutaj widać, że bardzo ładnie jest postać odseparowana, więc nie mamy tej idealnej separacji. Nie zalecam też tego, żeby zawsze korzystać czy z 1.4, czy z 1.8, czy z 2.8. Przysłony należy wybrać do warunków, jakie panują i do efektu kreatywnego, jaki chcemy uzyskać. Fajnie, że mamy te opcje, ale nie zawsze musimy z nich korzystać. Tym bardziej, że pamiętajmy, na maksymalnie domkniętej przysłonie, jak i na minimalnie domkniętej przysłonie mamy pogorszoną jakość. I musimy o tym pamiętać, że najostrzejsze obiektywy są gdzieś tam po środku, może nie po środku, ale powiedzmy, jeżeli jest to obiektyw 1.4, to przeważnie przy 2.8, 3,5 on jest najostrzejszy. Więc mamy to jedno, to jest dystans i mamy tą głębię ostrości, o której pamiętamy, że przy 30, 24, Tak przy 5 metrach to wiecie, to już nie ma znaczenia tam powyżej 5-6 metrów. Wszystko będzie dla nas ostre. Taki urok tego obiektywu. Więc wróćmy sobie do pogaduchy. Wróćmy sobie do pogaduchy. Więc mając obiektywy szerokokątne, jeżeli portretujemy kogoś, czy jest to studio, czy jest to plener, czy jakiekolwiek inne okoliczności, musimy pamiętać, że każdy ma tą swoją personalną strefę, tą swoją zonę wyznaczoną przez własne ego, przez, nie wiem, czy tam własne poczucie wartości, czy po prostu coś, co robi na co dzień. Więc może to być pół metra, może być 3 centymetry. Niektórzy potrafią, powiedzą, dobra, właź mi na barana, możesz robić zdjęcia jakie chcesz. A ktoś zauważy was, że wchodzicie tylko do pokoju, jesteście już w jego strefie, w której on nie chce, żebyście byli. Przykłady? Informatycy. <laughs> Pan stoi za blisko. Więc to, co chcemy zrobić, to zapewnić osobę, że to, co robimy, jest fajne albo ważne, że przyniesie także korzyść tej drugiej osobie. Chcemy podejść z uśmiechem. To jest mega ważne, żeby podejść z uśmiechem. Dlatego, że uśmiech to jest otwartość. I to, z czym również chcemy podejść, to z otwartymi ramionami. O, sorry, nie wiem, czy cały czas uszkadzam ten mikrofon. Z otwartymi ramionami to znaczy nie tak, wiecie, o, hug, hug, tylko trzymając aparat, czy podchodząc, dzień dobry, chciałbym zrobić panu zdjęcie, czy mógłbym zrobić panu zdjęcie? Tu jestem w dystansie, czyli nie wchodzę w jego strefę, albo w jej, a tu jestem cholernie otwarty, to znaczy ja bardzo witam w swojej strefie, czy moglibyśmy podejść do twojej strefy. Jeżeli osoba ma ręce założone w ten sposób, albo chowa się gdzieś tutaj, albo odwraca wzrok, to znaczy, że najprawdopodobniej nie chce nas blisko. To znaczy, że musimy sobie wywalczyć tą przestrzeń, czy na sesji, czy tam, nie wiem, portret rodzinny, nie? Czyli chcemy otwartą osobę, chcemy uśmiechniętą osobę i musimy rozegrać to tak, żeby ta osoba pozwoliła nam wejść w tą przestrzeń. Wyobraźcie sobie, że to wy siedzicie i ktoś robi wam zdjęcie i podchodzi do was blisko, bliżej i jeszcze bliżej. I pomyślcie, w którym punkcie czujecie się niekomfortowo, postawcie się, wejdźcie w buty tej osoby, uwielbiam to, wejdźcie w buty tej osoby i zastanówcie się, jak to obejść. Nie? Bo dla każdego człowieka to będzie inny proces. Jeżeli jesteście prezesem dużej firmy, który wchodzi u siebie w firmie, a musicie mu zrobić portret biznesowy i zabraliście 35, bo taki macie warsztat i spodobały im się takie zdjęcia, a nie byli świadomi tego, że musicie podejść tak blisko.
No to z tym ego trzeba walczyć. To znaczy trzeba zapewnić, o, mości prezesie Ramzesie, zajebiaszczo pan wygląda, taka szczęka od dołu, to ja sobie wejdę tutaj, żeby jeszcze bardziej ją podkreślić. Czy to będzie ok? Najprawdopodobniej to będzie ok. Czy musicie znaleźć ten swój sposób? Na pewno wchodzenie z attitude, gdzie jesteście cholernie pewni siebie, zaglądacie co chwila pod aparat, będzie dobrze, będzie dobrze, nie sprawicie dobrego wrażenia. To znaczy w mikroekspresjach będzie widać, że ta osoba jest zdystansowana i tego też nie chcemy. Tak? Zdystansowana osoba z mikroekspresjami to będzie porażka portretowa. Więc osobę trzeba zachęcić. To są takie tipy. Uśmiech, otwartość i jakieś zdanie, które potrafi tą osobę otworzyć. No i to musicie już tutaj wyczuć. Jeżeli jest to osoba z rodziny, rodzinna anegdota. Coś, co oderwie jej myśli od tego, że tu właśnie jest obiektyw, że tu jest ktoś w strefie. To, co może też ułatwić, to to, że trzymając aparat, wezmę sam obiektyw, bo aparat sobie tutaj, wiecie, kręci. To, że sam aparat, który trzymamy, może być trochę od nas odsunięty, bo dzięki temu nasza sylwetka będzie trochę dalej od tej osoby, czyli od tej strefy, w której ona się czuje komfortowo. Więc nie tak, tylko na przykład tak i na podglądzie. Jeżeli już musicie w wizjerze, to nadal trzymając tutaj możemy nogami, czyli biodrem, odejść trochę od naszego obiektu, od osoby fotografowanej. To również będzie spoko. Dobra, nagadałem się odnośnie tego portretu. Więc zaletą również jest na pewno to w 35, że możemy pokazać historię, czyli jeżeli coś się wydarzyło w danym pomieszczeniu, to emocje oczywiście na twarzy są fajne, ale możemy widzieć, co się dzieje dookoła. I przygotowałem wam kilka przykładów, których nie będę pokazywał na monitorze, za to mam taki piękny album. I ponieważ mamy lustrzankę, to myślę, że ona da radę wyostrzyć. Zobaczcie na te piękne zdjęcia, gdzie na sali gimnastycznej czy cyrkowej, nie wiem co to jest, jest ujęte praktycznie wszystko. I jakby zbliżenie na jednego akrobatę byłoby pewnie spoko, ale pokazanie tej całej scenerii, tej dynamiki, tego wszystkiego, co tu się dzieje, to jest album World Press Photo z 99 roku. Większość zdjęć robionych jest tutaj szerokim obiektywem mimo wszystko.
Zobaczcie na takie kreatywne wykorzystanie szerokiego portretu, szerokiego obiektywu. To jest ciasna przestrzeń, ale widzimy wszystkie klawisze, widzimy naszą centralnie ustawioną postać. Od czego mógłbym polecić, żebyście zaczęli? To znaczy 35, ponieważ zamyka trochę przestrzeń dookoła naszego obiektu, to starajcie się, korzystając z obiektywu szerokokątnego na początku swojej przygody, centralizować nasz obiekt, czyli ustawiać go w centrum. I nie myśleć o samym obiekcie, tylko o tym, co go otacza. I przedstawić go tą przestrzenią dookoła w jak najlepszym albo w jak najciekawszym świetle. Bierzmy sobie jeszcze kilka innych. Zobaczcie na przykład na to zdjęcie. Zakładam, że to jacyś uchodźcy, bo na World Press Photo jest dużo takich. A dlaczego to jest ciekawe przy tym szerokim kącie? Bo to zdjęcie pokazuje nam, jakbyśmy tam byli, jakbyśmy dosłownie obok nich stali. I to jest właśnie też ciekawe w wydźwięku obiektywów szerokokątnych. One pozwalają nam być tam, gdzie była dana osoba, jakby pozwolić zdjęciu wejść w naszą strefę i być blisko. Więc przybliżają nas do naszych obiektów, do naszego przekazu. Jezu, naprawdę muszę dopić jeszcze tej kawy, bo już się <laughs> mylę. Już wiadomości. Nie ma komentarzy, ale zakładam, że coś tam widać. Na szerokich kątach wszystkie konflikty. Te zdjęcia wygrywają często konkursy, bo właśnie są bardzo blisko. O, zobaczcie tą piękną dystorsję. Zobaczcie, jak bardzo ten chłopiec jest zniekształcony. Jakie odbieracie wrażenie, patrząc na to zdjęcie? To dookoła tam jakiś drugi chłopiec jest zniekształcony, ma taką rozciągniętą głowę, ale czy nie macie wrażenia, że rzeczywiście fotograf stoi, znaczy stoicie nad tym chłopcem i patrzycie mu prosto w oczy? Spróbujcie teraz osiągnąć taki efekt 70-200. Gdzie podejdźcie 70 nad tego chłopca i zróbcie taką perspektywę. Myślę, że będzie bardzo ciężko. Na drastycznych zdjęć nie będę pokazywał. Z tych ciekawszych jest jeszcze dużo fajnych. Kunia wam pokażę. Oto kuń. A jaki kuń jest, każdy widzi. Akcja, dynamika, dystorsje. Widać, że ten kuń wchodzi. To chyba było szerzej niż 35. <laughs> Jakaś szesnastka. Ale zdjęcie mówi samo za siebie. Dlatego piękno szerokokątnych obiektywów można zobaczyć wszędzie. Ilość osób dookoła trumny. No, Czy to na Was chociaż trochę nie działa? Oczywiście nie musi być tak mrocznie. Oczywiście może to być modelka, która jest zamknięta w jakiejś przestrzeni. Mogę Wam pokazać swoje zdjęcie, które wykonuję 35, które nie jest portretem i już zaraz Wam je przerzucę. Tu wrzucimy analogowe by Tony by Modry. Chyba że chcecie bardziej filmowo, to filmowo. Filmowy noir. A tymczasem wejdziemy sobie na moją stronę. Myślę, że tak będzie najlepiej. I przeszliśmy na modry.com.pl. I to zdjęcie Kasi na przykład było 35, gdzie stałem nad nią. Widzicie mi na miniaturze miałem podniesiony aparat do góry, były tutaj dwie lampy. To jest wanna. I byłem bardzo blisko Kasi. I jak widzicie, sama twarz jest większa od reszty sylwetki i to też dzięki właśnie temu obiektywowi. Czy jeszcze coś z 35 tutaj mam? Pewnie sporo. To jest 35. To jest chyba 28 mm. I też jak widzicie, ta stopa jest wielka w stosunku do ich głów, ale to takie faszynowe. Oczywiście zapraszam Was serdecznie na moją stronę. Tutaj też 35. Więc jak widzicie, trochę korzystam z tej 35. Tu też Kasia na 35. I tego tutaj nie widać, ale to był... To studio ma przestrzeń, ale tu, gdzie byłem akurat, było bardzo ciasno, więc 35 była idealnym wyborem. Hop. I przejdźmy sobie z powrotem do Lightrooma. I przejdźmy sobie z powrotem tutaj, więc podsumowując, bo mi słońce już zaszło. 35 jest fantastycznym obiektywem, jak i również 24 do zamknięcia przestrzeni, do kreowania przestrzeni, do pokazania, że dzieje się coś ciekawego dookoła nas. Wymaga wejścia w tą przestrzeń, żeby jakby zasmakować, poczuć ten klimat, co jest bardzo... Słowa mi brakuje. Chodzi generalnie o to, że nagradza nas to, że wchodzimy w tą przestrzeń, bo otwiera nam to nowe możliwości, czujemy ten klimat i jest to jakby integralna część zdjęcia, tego, że musieliśmy tam wejść. Ta esencja tego zdjęcia, tego przekazu jest bliżej nas. Co możemy przekazać osobie, która ogląda to zdjęcie? Jezu, ale to zaplątałem. Kawa. <laughs> W każdym razie wrażenie z obiektywów szerokokątnych może być dużo bardziej zadowalające, dać dużo więcej satysfakcji niż teleobiektywy. Kiedy boimy się podejść do naszego obiektu, kiedy boimy się, znaczy dobra, sobie boimy, nie? Kiedy nie chcemy podchodzić i interaktować, nie chcemy wchodzić w interakcję z danymi obiektami. Jeżeli coś się w naturze wydarza, to fajnie. Fajnie, że możemy to obserwować, możemy zrobić sobie zdjęcie komórką, ale jeżeli chcemy zrobić coś, co wywoła zaciekawienie, coś, nad czym ktoś się dłużej zatrzyma, to dobrze, żeby było tam dużo elementów, dobrze, żeby było głębsze, może tak powiem. Co do przysłony, ile będziecie mieli przysłony w tej, czy tam 18, 35, czy 24, to już zależy od Was. Przy portrecie to i tak nie ma znaczenia, bo przy 1.4 to raczej jak będziecie mieli taką głębię ostrość tego oka nie złapiecie. Ale bardzo zachęcam, mam nadzieję, że w jakikolwiek sposób zachęciłem na tym live'ie do korzystania z 35. Jeżeli chcielibyście, żebym nagrał materiał o 35, taki, wiecie, mocno merytoryczny, a nie live'owy, to oczywiście dajcie znać. Raz w tygodniu będę starał się nagrywać live'a z nowymi tematami. A tymczasem trzymajcie się i widzimy się na fotoprzygodzie.